Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco i serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj skupię się na makijażu, który wiedzie prym na zagranicznym, ale i również polskim YouTubie, czyli makijaż oka zwany Foxy Eyes. Foxy Eyes ma za zadanie podciągnąć, zliftingować nasze oczy, czyli unieść je ku niebu i będzie to doskonała technika dla osób, które mają opadające kąciki albo dla osób, które mają okrągłe oczy. I ja jestem doskonałym przykładem tych dwóch przypadków. Moje oczy są okrągłe jak ping-pongi i niestety mają opadające kąciki, czyli jest to dość trudny przypadek. Dodatkowo moje powieki są już mocno pomarszczone, więc chciałam sprawdzić, czy ta technika jest w stanie nieco zmienić mój kształt oka i powiem Wam szczerze, że jestem bardzo mile zaskoczona.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca.
Ok, ja bazę mam już zrobioną, czyli nałożyłam podkład, korektor, całość przypudrowałam, nałożyłam też nieco bronzera i rozświetlacza, więc generalnie możemy się już teraz skupić na naszym Foxy Eyes. Jak widzicie, jedno oko mam już skończone i powiem Wam szczerze, że efekt podoba mi się naprawdę bardzo. I jest to idealna technika do moich okrągłych oczu, ponieważ ja zawsze dążyłam do tego, żeby je nieco wyciągnąć, wydłużyć właśnie i troszkę spłaszczyć. Teraz zajmę się brwiami, wyczeszę je do góry. I w tej technice bardzo ważne jest to, aby nie zamykać oka okrągłą brwią, tylko puścić tą brew prosto. Ten ogonek musimy wyciągnąć w tą stronę. Nigdy w dół, ponieważ w tym momencie zamkniemy oko, a my chcemy je maksymalnie otworzyć. I naturalnie poszłabym w tą stronę tutaj, ale ja sobie pociągnę, jakby ignorując to, że moja brew chce troszeczkę zakręcić i, i ciągnę ją prosto.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez.
Utrwalam teraz brwi żelem i najmocniejszy, jakiego do tej pory używałam, to jest ten z Golden Rose.
Bendita, se casó con un pelado fresita, pero no le da lo que necesita, así que me llama a mí pa' pasar la noche. Hago de psicólogo, escucho sus reproches. Él le manda a ella canciones de amores mientras ella audicionando para doce corazones. Ay, qué pecado.
Utrwalam sobie teraz obszar pod brwią pudrem.
Por cometer conmigo sus pecados. Somos como un huracán, como el sol derritiendo un helado.
Kiedy brew już ogarnięta, chwytam za zestaw pędzelków. Moje są już nieco przybrudzone, ponieważ jedno oko zmalowane. Będą mi potrzebne dwa bądź trzy pędzelki o różnej wielkości do blendowania. Przyda mi się również skośny pędzelek do malowania kreski, a także kuleczka. Moje Foxy Eyes to brązowy, matowy makijaż w neutralnych odcieniach, więc idealna paleta to oczywiście Soft Glam. Ja uwielbiam nią pracować, doskonale o tym wiecie, więc tym razem nie będzie inaczej i również wykorzystam cienie z tej palety. Ale pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, to odcięcie mojego makijażu taśmą i to bardzo ułatwi mi mm, uzyskanie tego kształtu Foxy Eyes. Zobaczcie, to jest dość ostre odcięcie właśnie taśmą. Bardzo ważne jest, żeby kąty w obu oczach były jednakowe, żeby ta taśma była bardzo dokładnie i w podobny sposób przyklejona, więc tutaj muszę się skupić. Ok, mam wrażenie, że to jest właśnie ten kąt. Na wstępie tego makijażu potraktuję całą powiekę jasnym beżowym cieniem. To sprawi, że cienie będą się lepiej blendowały i nie będą plamiły. Upewniam się, że cała przestrzeń powieki jest pokryta jasnym cieniem. Następnie mogę tym samym pędzelkiem rozpocząć nakładanie cieni kolorowych i zacznę od odcienia Burnt Orange. Skupiam się w zewnętrznym kąciku i trzymam się jak najbliżej linii rzęs. I tutaj właśnie ta taśma mi bardzo ułatwia sprawę. Nie wchodzę w załamanie tym razem, ponieważ w tej technice nie skupiamy się na załamaniu, tylko na wyciągnięciu oka do zewnątrz. I bliziutko tutaj w linii rzęs. Gdzie to jest prosta linia, skupiam się w zewnętrznym kąciku i ciągnę do przodu. Kiedy odcień przejściowy mamy załatwiony, chwytam mniejszy pędzelek do blendowania i teraz wezmę nieco ciemniejszy brąz, czyli odcień Rustic. I tym razem trzymam się troszeczkę niżej, bliżej linii rzęs i bliżej taśmy. Za każdym razem dobieram tylko odrobinę cienia.
A teraz biorę jeszcze ciemniejszy brąz, czyli odcień Cyprus Amber i jeszcze bardziej precyzyjny pędzelek będę się trzymała jeszcze bliżej linii rzęs. Dosłownie odrobinę na pędzelek i tym razem naprawdę blisko linii rzęs. I tutaj ta taśma naprawdę bardzo ułatwia pracę. Jeśli moje blendowanie nie jest doskonałe, wtedy chwytam za średni pędzelek do blendowania i delikatnie wszystko ze sobą mieszam. A teraz bardzo ważna, jak nie najważniejsza część tego makijażu, czyli czarny cień i pędzelek do malowania kreski. Spotkałam się z różnymi wersjami. Jedni mm, zaczynają ten makijaż od namalowania kreski żelowym eyelinerem i sukcesywnie rozdymiają go brązem. I drugą wersję, czyli taką, jak ja dzisiaj Wam pokażę, czyli najpierw rozdymienie makijażu, natomiast później przyciemnienie go właśnie czarnym cieniem. I ja dzisiaj nie będę używała eyelinera, wszystko będzie oparte na tej jednej paletce. Rysuję kreseczkę, trzymając się jak najbliżej linii rzęs, dosłownie wtłaczam ten cień pomiędzy rzęski i wyciągam nieco. Malując kreskę staram się od razu pędzelek kierować ku górze, tak żeby nie była to ostra krecha, tylko delikatne rozblendowanie. I teraz równie ważny element tego makijażu to wyciągnięcie kreski w wewnętrznym kąciku i bez tego elementu nie ma prawdziwego Foxy Eyes. Nie jest to trudne, staram się podążać za naturalną linią mojej powieki i delikatnie ją przedłużam. I tutaj się na chwilę zatrzymam, ponieważ ten element jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Nasz wewnętrzny kącik nie może opadać pod złym kątem. Nie możemy tej linii rysować w ten sposób, ponieważ wyjdzie nam dziwny ryś, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ta linia była naturalnym przedłużeniem właśnie naszej powieki i żeby była dość płaska, bo jeżeli wyjdzie nam pod złym kątem, to nie uzyskamy tego spłaszczenia oka, tego wyciągnięcia, bo to powinna być jedna linia w momencie, kiedy przymrużymy oko, więc ten wewnętrzny kącik nie może nam spadać pod zbyt ostrym kątem.
I teraz zmieniłam sobie pędzelek na bardziej precyzyjny, nałożyłam na niego odrobinę N Y X Glitter Primer, co sprawiło, że jest on teraz niezwykle ostry i dopracuję sobie teraz mój wewnętrzny kącik. Teraz miękka czarna kredka i zaznaczę sobie wodną linię górnej powieki, tak żeby przyczernić całą przestrzeń między włoskami.
Baile nos pedía más, debajo de las sábanas nos encontraría. Suena el ritmo ram pam pam.
A moja kredka dzisiaj to automatyczna kredka z Lovely, bardzo miękka i naprawdę przepiękna czerń. To co, myślę, że czas na zdjęcie taśmy. Ok, jest całkiem nieźle. Myślę, że dopracuję sobie jeszcze troszeczkę zewnętrzny kącik. No i oczywiście odkleił mi się korektor tutaj. Troszkę mam osypu, więc pędzelek, na którym miałam ciemny cień i domaluję sobie właśnie tutaj, gdzie uważam, że jest luka.
Tanto beso
I dołożę teraz troszkę korektora. Ja mieszam ze sobą dwa odcienie z N Y X Born to Glow i tu mam odcień Through Beige i drugi odcień to odcień Vanilla. Vanilla jest dużo jaśniejsza, natomiast Through Beige jest nieco za żółty, więc jakby miks tych dwóch odcieni jest dla mnie idealny. O, widzę, że czarne kropeczki miałam jeszcze na nosie. Ok, tak wygląda efekt jeszcze bez przyklejonych rzęs. Na tym oku kleiłam kępki od jedenastek do ósemek i to samo zrobię na drugim oku.
Reproches, él le manda a ella canciones de amores mientras ella audicionando para doce corazones. Ay, qué pecado me da ese muchacho tan enamorado. Y justo a ella le da
Dobra, to były dziesiątki i kleiłam je od zewnętrznego kącika do środka oka, zostawiając troszeczkę wolnego miejsca w samym zewnętrznym kąciku, bo tutaj przykleję kilka jedenastek. A od środka powieki przykleję kilka ósemek.
Ok, kiedy moje kępki są już przyklejone, dopiero teraz zabieram się za tuszowanie i jest to moja wypracowana przez lata metoda. Kiedy kępki są przyklejone i dopiero teraz tuszuję, te moje naturalne rzęsy sklejają się z tymi sztucznymi i powstaje jeden przepiękny wachlarz i wygląda to najbardziej naturalnie. Takie jest moje zdanie i taka jest moja technika wypracowana przez lata, ale jestem strasznie ciekawa, jak wy kleicie kępki, czy na wytuszowane, czy na niewytuszowane rzęsy.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez. Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez.
Cuántos besitos y
Con la boca y placer.
solo para que sepas, ¿no? Que
Si me toca, yo te como otra vez.
Ok, ja podkreśliłam usta i pomalowałam e, zewnętrzne partie i wyrysowałam kształt moich ust pomadką z Golden Rose matową i to jest mur beton pomadka bardzo trwała i świetnie się sprawdza właśnie w roli konturówki, jeżeli macie bardzo precyzyjny pędzelek. I u mnie jest to jedyna metoda, która się sprawdza, jeżeli chodzi o przywrócenie proporcji moim ustom, ponieważ jedną połowę górnej wargi mam zdecydowanie mniejszą i w ten sposób mogę nadrobić troszeczkę właśnie tą krzywiznę, więc albo ciemniejsza pomadka trwała, albo konturówka i w ten sposób ratuję sytuację.
Con la boca y placer. Si me toca, yo te como otra vez.
Kochani, tak ten makijaż się prezentuje. Ja naprawdę bardzo miło spędziłam czas. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie wesprzeć mojego kanału komentarzem i subskrypcją. A za dzisiaj Wam już bardzo gorąco i serdecznie dziękuję. Buziaki, do zobaczenia. Pa!
Se casó con un pelado fresita, pero no le da lo que necesita, así que me llama a mí pa' pasar la noche. Hago de psicólogo, escucho sus reproches. Él le manda a ella canciones de amores mientras ella audicionando para doce corazones. Ay, qué